Hej, witam Was z Żubraczego. Udaję się na szczyt Hyrlata, do Solinki. No i może jakiś nocleg w Roztokach Górnych albo w Balnicy. Zobaczymy, jak trasa się ułoży. Spójrzcie, jakie piękne widoki jesienne, jesień się zaczyna. No i cóż, zapraszam Was do śledzenia wędrówki. Jest ze mną twórca pochewek do noży, Piotrek z Częstochowy, przewodnik jurajski.
Rzeźby polecam również, drewniane.
Także będziemy w innym odcinku coś tam wykonywać. No i ruszamy razem, zobaczymy, jak to wszystko się ułoży. Pogoda nam dopisuje, Piotrek, chyba, nie?
Tak, ale w piątek dopiero ma padać, to nie wiem, jak to wyjdzie. No ale spokojnie, tam od góry około dwóch godzin i zejście półtorej.
No zobaczymy, na razie. Na razie jest ok.
Nie ma co się spieszyć, poobserwujemy przyrodę trochę.
Mhm.
Zobaczymy, może się uda spotkać niedźwiedzia, bo tutaj podobno jest sporo gawr w rejonie Solinki. Też lasy grzybne, teraz szczyt grzybobrania.
A, no to... Mhm. Prawdziwki jakieś może coś. Ale to nie będziemy zbierać, nie?
Tak, tak.
Bo na grzybobranie.
Może rydze to, to by się zrobiło tak po bushcraftowemu.
A, to od razu jedzonko jakieś można. No. <laughs> Można zrobić, no. O, Hyrlata, półtorej godzinki, Roztoki Górne. Tam, gdzie jest chatka, gdzie najprawdopodobniej, najprawdopodobniej będziemy biwakować. trzy godziny dwadzieścia minut. O, Piotrek już uderza w las.
Pierdziele, tysiąc jeden metrów jesteśmy na wysokości.
Aha. A tutaj z powodu prowadzonych prac gospodarczych, aha, ale to już było. Zmieno, zmieniony był szlak. O, jakieś prace gospodarcze w lesie.
Jesteśmy na wysokości tysiąc jeden metrów nad poziomem morza. Jeden z młodszych szlaków w Bieszczadach.
Mhm.
Ale fajnie. Mimo że nie ma, nie ma widoków, chociaż i tak Hyrlata zarośnięta, tam nieliczne polanki. Ale wyjdziemy sobie, no jest dzisiaj klimat.
Tam jagodziny jakieś występują, no nie? No Hyrlata i Rosocha.
Mm.
Są jagodziny, jest dużo malin po drodze, jakieś jeżyny na pewno.
Zobaczymy.
To też jelenie na tym żerują. Widać?
Zatrzymaj się, Piotrek, co tutaj masz na plecaku, chcę zobaczyć. Ale fajna naszywka oldschoolowa. Salamandra.
Tak, to jest od Madzi.
Bieszczady.
Od Madzi z galerii, z Wetliny.
Aha.
Polecamy.
No, fajna naszywka.
Dzika szyszka. <laughs>
Fajna, fajna naszywka. W zacisznym miejscu, jak znajdziemy kawę, wypijemy, no nie, Piotrek?
No trzeba, bo bardzo tutaj wieje. Fajnie, bo idzie się taką granią, tu są dwa zbocza. Takie buczki karłowate, dobra, trzeba ruszać.
No to jaka tabliczka.
Fajnie tutaj takie małe porobili.
Berda. No, jakieś takie z nadleśnictwa, Hyrlata, numery. Fajnie. No, przed nami rzadko występujący w Polsce klon polny. On występuje tutaj w Bieszczadach. On ma takie mniejsze liście jak klon. O, jak widać. No jest mniejszy ogólnie, nie? Fajne drzewko. I tu taka polanka. Widzicie? Przejście między lasem jednym a drugim. No, wyszliśmy na taką połoninkę, jagodziny, ale widoki nie za bardzo dzisiaj dopisały. Sama mgła i deszcz, trzeba pończo zaraz ubrać. No piękna czerwona żabunia. No, założyliśmy pończa. Troszeczkę złapał nas deszcz. O, Rosocha. tysiąc osiemdziesiąt pięć metrów. Widoki takie jak widać. O, jest kawał. Ładnie ja.
Potężne.
O, doszliśmy na, do takiej wiatki, żeby sobie zjeść. Zrobimy sobie jakieś jedzonko i ruszamy dalej. No, spalimy sobie krzesiwem. Teczka. Coś nie podpasowało. Ale może być tak. Kubek czterysta mililitrów. Gotujemy wodę.
Czysty był czysty.
Tak.
Bardzo używany. Ole płomień. Wołowina z makaronem i pieczarkami. Salamandra stanęła nam na szlaku. No, fajna.
To nie słowackie.
No, jesteśmy na przełęczy Roztoki Górne po stronie słowackiej w domku. W takim samym domku jak na Czerteżu. Identyczny, nie, Piotrek?
Mhm.
Nie nagrywałem yy, podróży tutaj do stricte do domku, bo zobaczcie, co jest na zewnątrz. Zrobiło się ciemno. No i mleko, mgła. Jutro rano nagram, jak to wygląda z zewnątrz. No a teraz robimy sobie posłanie i będziemy się kłaść powoli spać, no nie?
Pogoda tragedia, kurde.
No, pogoda nam się trafiła, taka tragedia, no ale tragiczna. No pogoda nam się trafiła nie do końca dobra. dwanaście stopni, jedenaście stopni, jest ciepło, ale, ale mrzawka, typowo jesienna pogoda. Dzień dobry, witam Was. Tutaj spędziliśmy nocleg, biwak w tym domku. Wczoraj Wam nie pokazałem, bo jak doszliśmy, już było ciemno, szaro, mgliście. Dlatego też nie, nie rozpaliliśmy ogniska, bo no było dość mokro i yy, wiatr wiał. Także położyliśmy się, zjedliśmy coś tam, położyliśmy się spać. Patrzcie, jak ten domek fajnie wygląda. Bardzo podobny domek jak na Czerteżu. Yy, można powiedzieć taki sam słowacki domek na szlaku na Roztokach. No, tutaj mamy miejsce na ognisko.
Nawet jest opał przygotowany. No ale wszystko mokre, nie będziemy palić ogniska. Będziemy wracać do domu i tutaj też jest nieopodal, około pięćdziesiąt metrów od domku, fajne źródełko. O, nawet zobaczcie tutaj. O, źródełko, krąg. Można sobie nabrać wody. Woda jest. Ale też tutaj, jeśli nie chcemy z tej studni, to możemy sobie nabrać tutaj z takiego oto wężyka. O, także dostęp do wody jest. O, dobra woda. Mamy wieżę widokową na Roztokach Górnych. Teraz sobie na nią wejdziemy i chyba zjemy sobie śniadanie tam pod wieżą, bo jest też taka wiatka, gdzie wczoraj jedliśmy śniadanko bardzo podobna. Dzisiaj na śniadanko zupa, krem pieczarkowy. To działamy. Mieszamy w środku łyżeczką, żeby wszędzie dostała się woda. Dobra. I zawijamy. O, musimy rozpalić ognisko awaryjne, bo skończy nam się bioetanol i tutaj ta żywica posłuży mi jako rozpałka. O, zobaczcie, żywica z świerka. Oblepię tą żywicę tymi patyczkami tutaj świerkowymi, suchymi. No i spróbuję rozpalić. Także taka żywica jest naprawdę super podpałką, jeżeli nie mamy oczywiście kory z brzozy yy, na awaryjne ognisko, na awaryjne ognisko.
Rozpaliliśmy ognisko w takich warunkach. Żywicą z świerka i patyczkami suchymi.
Powiedz, powiedz, brakło paliwa, nie?
<laughs> Brakło nam bioetanolu.
I sytuacja realna, survivalowa.
Tak, zabrakło, zab, zabrakło nam
Wieje wiatr, wszystko mokre po deszczu.
tak, zabrakło nam trochę bioetanolu w kuchence. No i Piotrek sobie tutaj podgrzewa jedzonko. No i rozpaliliśmy troszeczkę żywicy ze świerka, gałązki, jak widzicie. I nawet w taką pogodę, czyli wszystko widzicie wieje, mokro, wilgotno, szaro, buro i da się rozpalić awaryjne ognisko. Specjalnie zapaliliśmy ognisko pod takim murkiem, bo wieje. I to takie typowo awaryjne ognisko, żeby raz, dwa szybko podgrzać jedzonko. Oczywiście szybko muszę to zagasić i zakamuflować. Leave no trace, nie było śladu. Mokra trawa, także szybko, szybko zagaśnie. Żaru nie ma. O, już nic nie widać. Wchodzimy na wieżę na Roztokach. Zobaczymy, jakie widoczki na górze.
Ale tak.
Może widoki są, Piotrek, czy...
Nie no, mogli zrobić wyższą tą wieżę generalnie.
<laughs> No, troszeczkę niska ta wieża.
Ale coś tam widać już. Widok na stronę Słowacji.
Ale coś, coś, jakieś tam widoczki, jakieś widoczki są, no nie? Chociaż zachmurzone to wszystko. No nic. Dzięki za oglądanie mojego filmu i zapraszam na następny odcinek. I oczywiście też zapraszam na moje warsztaty bushcraftowe. Dzięki bardzo. Trzymajcie się. Hej.
Cześć.
No, to był motor kiedyś. Simsonek, pan przyjechał na grzyby pewnie. Ale nie możesz patrzeć.
To możesz powiedzieć, że jest ze mną wytwórca skór z Częstochowy.